Marek, do ciebie list.
Drogi Marku, jestem matką dwóch twoich małych wielbicielek, a pamiętam, jak kiedyś dawno temu wszystkie moje koleżanki kochały Marka Grechutę, a ja myślałam tylko o innym Marku, o tobie. Pamiętam, że...
Michał, zatrzymajmy się, weź coś w tej dziurze do picia. Tylko zimne.
Oni, oni. Jak? No, chyba tak, podaj to. Tak. To oni, oni, oni. Dawaj, Kora, pchaj się! No pchaj się, bo jedu, jedu. Dawaj, dawaj, koleś.
Chodźcie, Bogdan, już jedziemy. Chodźcie. Kora! Kora, Marek, chodźcie, jedziemy. Paweł! Panie Robercie! Jedziemy już wszyscy. Jeszcze sześćdziesiąt kilometrów mamy do przejechania, nie?
Chciałam, żebyśmy się zatrzymali gdzieś, jak będziemy wracać, teraz tą wodę kupić.
Marek został.
No ja na pewno, ja.
Mam osiemnaście lat, ale nie jestem osobą za bardzo dojrzałą psychicznie. Jestem nierozważna, niecierpliwa. Po prostu przepraszam za brzydkie słowo popieprzona. Nie bardzo potrafię żyć, jak tego wymagają inni. Nie chcę być dorosła, boję się dorosłości, konieczności samodzielnego życia. Boję się wszystkiego, ponieważ nie potrafię się przepychać łokciami, walczyć o swoje. Jestem życiową dupą. Dodatkowo jestem ciągle niezadowolona, mam ciągły niegasnący niepokój, mam powracającą chandrę od drugiej klasy szkoły podstawowej.
Byłem na rynku, byłem dziesięć tysięcy Widziałem tą piękną Korę z Maanamu.
Nie jest całkiem taka piękna, bo stara ma trzydzieści sześć lat. Składała autografy, tam jakieś tam były kupa dziewczynek, podchodzę. No i jeden z nich był przyprawiony. Znaczy się chyba przyprawiony, nie jestem pewny, czy był przyprawiony. Na, na cyku, no. Mi się tak bynajmniej zdawało, nie wiem jak wam się zdawało.
Nie, musiałeś się mylić.
Wydawało ci się na pewno.
Zdawało się. Albo był po wielkim przepiciu, albo był trochę na cyku. Ja nie, nie jestem pewny w stu procentach, że był, no nie będę się z wami spierał. Wiecie, nie ma sensu nawet stać i się spierać. Chodźcie, idziemy, będziemy stać.
Zobacz, dlaczego oni się tam biją? Nie wiem.
Wydawało się, że miłość będzie moją szansą, ale to jednak za mało. Wiem, że powinnam mieć jakąś pasję, co byłoby ostoją w mojej straszliwej słabości, co pomogłoby przezwyciężyć ten potworny marazm, w którym tkwię od lat. Sama niszczę siebie i moje życie przez lenistwo, w którym żyję. Koledzy mnie nie rozumieją, oni myślą tylko o jednym. Czasem mogę porozmawiać z ojcem, ale piszę to w sekrecie, gdy jest mniej napity niż zwykle, na przykład w niedzielę rano.
Nie mam na piwo. Nie mam na piwo.
Śmietana. Oliwa. Oliwiero.
Masz na piwo?
Nie mam na piwo.
Nie masz? No to idź do domu.
Też. Tu się sprzedaje, tu się kupuje, panowie.
O to chodzi.
I nasza wieś się bawi, cztery pary i kółeczko.
<laughs>
Osiemnasta.
Dobra.
Panie kelner, świnia wszyscy. No, ale Ale kara to ma tu, a nie No coś tak gapiła,
Moja babcia chorowała, od bambina wyzdrowiała. A która pana za mąż wyjść nie może, od bambina dopomoże. Trączku gucika w ogonek, wygrasz pan złoty pierścionek.
No.
Ugryź pan kurkę w pticzkę, wygrasz pan złoto zapalniczkę.
No.
Moja babcia szczęście miała i paczkę balonów wygrała.
Kurwa.
Nie skracaj mojej wyobraźni.
A, no to bardzo przepraszam.
Hej, czy jesteś taki pewien? Pisałam list do Kory? Sam, zobacz. Też nie pisał?
Tak.
Na pewno. A wiecie, co napisałam?
No właśnie, chciałam się spytać.
Do oporu, dawaj, do oporu.
Starczy, bo się zapchasz.
W gardle by mnie ustało na pewno.
Ja bym tak się nigdy nie napiła.
O to chodzi.
Skąd wiesz?
Jeszcze mnie życie, życie nie jest żal, a już ciało chłodniejsze w cień się usuwa, coraz rzadziej się śmieje, tęsknię za czymś chowam, coś w oddali jaśnieje, kusi tak jak sen.
A jest to, co to? Pajace, kurwa, nie?
Miłości potrzebna jest cisza. Miłości potrzebna jest wolność. Jest wolność, jest wolność, jest wolność, jest wolność.
Lato jest jednak zbyt krótkie.